Jak po francusku nazywamy osobę, która świetnie potrafi poradzić sobie w każdej sytuacji?
Débrouillé.
Radzić sobie, uporać się.
Débrouillard.
Ta sama rodzina słów, czyli zaradny, sprytny, obrotny.
Il est débrouillard.
On jest zaradny.
Je suis débrouillarde.
Jestem zaradna, daję sobie radę.
La débrouillardise.
Czyli przedsiębiorczość, zaradność, obrotność.
Je n'ai rien contre la débrouillardise.
Nie mam nic przeciwko zaradności.
Elle apprécie la débrouillardise.
Ona docenia zaradność.